Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj 11 stycznia, godzina 10:04 dokładnie. Całą noc była tutaj na Mierzei u nas w Jantarze solidna śnieżyca. Tutaj Państwo widzą poranne odśnieżanie pługopiaskarki, jak i również tutaj pług taki doczepiony do traktora. A zresztą Państwo widzą tam na dole właśnie traktor odśnieża i jak Państwo widzą, nawet sprawnie to wszystko poszło. Natomiast co chwilę właśnie są takie nawałnice śniegu i prawdopodobnie dzisiaj tak cały dzień będzie wyglądał. Zerkniemy sobie nad morze po wczorajszym sztormie. I nawet jak Państwo widzą, ciągnik, który ma napęd na 4 koła, buksuje. Ja tutaj trzymam kamerę w jednym ręku. Sobie wycofam i przejadę prosto. Spróbuję podjechać do góry. Nie wiem, czy to będzie takie proste, ale zaryzykujemy. I jakoś dałem sobie radę. I chyba tutaj po prostu samochód zostawię i przejdziemy się nad morze. Tak więc zapraszam Państwa na dalszą część filmu. Proszę zobaczyć, jak dawało całą noc, jakie się porobiły tutaj zaspy. A w oddali, proszę Państwa, widzimy morsów. Zaraz ich tutaj ponagrywam. Zrobimy zbliżenie. Żadna pogoda dla morsów nie straszna.
Czekaj na mnie.
Czekaj. No chodź.
No dawaj, Andrzej, spadamy.
Raz, dwa. Weź rączkę. Serduszko. Dziękuję. Dziękujemy. Dzięki.
Dziękujemy bardzo, hej!
No i tak jak Państwo widzieliście, morsy, pełen szacunek. Na termometrze dzisiaj tutaj chyba -4, z tego co patrzałem. Kiedyś sam morsowałem, z chęcią bym się wykąpał. Natomiast zarzuciłem to i od kilku lat nie morsuję, tak więc trzeba to robić na bieżąco. Podejrzewam, że kąpiel moja by się zakończyła, nie wiem, jakimś dużym przeziębieniem. Jeszcze zrobię zbliżenie, gdzie po świeżą fląderkę do jantaru. Tutaj rybacy wypływają. Oczywiście jak są warunki pogodowe odpowiednie, wcześnie rano i zawsze niewiele, bo to dwie skrzyneczki, trzy skrzyneczki tej flądry przywiozą. Można od razu kupić bezpośrednio u rybaka prosto z łodzi. Tak więc zapraszam. I jak Państwo widzą, dzisiaj fale są większe niż wczoraj. Pomimo że jest wiatr mniejszy, spowodowane jest to po prostu prądami morskimi. Są właśnie prądy morskie, które powodują te fale, mimo że nie ma tak dużego wiatru. Tak więc no pięknie, piękna zima, ładnie, fajnie pada śnieg. Można się nawdychać świeżego powietrza. Dużo jodu, mnóstwo jodu. Po takiej można takim spacerze, nawet ja tutaj, który mieszkam na co dzień nad morzem, człowiek śpi jak zabity po prostu. Ten jod powoduje to, że jakiś ma wpływ po prostu taki dobry na organizm.
Są od razu gotowe do działania w naszym organizmie. Medevit B-kompleks.
W świątecznym klimacie. Bardzo ładnie to wygląda. Dwie restauracje otwarte. Restauracja Wodnik i bar Karmazyn. I jeszcze tutaj Państwo widzą, po lewej stronie jest taki sklepik z pamiątkami. Oczywiście w sezonie zimowym tych barów jest dużo, znacznie mniej otwartych, natomiast można jak najbardziej wskoczyć tutaj, wpaść i coś po prostu zjeść gorącego. A ja już się powoli z Państwem żegnam w tym zimowym, przepięknym klimacie. Życzę Państwu przyjemnej niedzieli. Trzymajcie się, cześć.